Widzowie, siema, siema, siema. E, tutaj, a, potrzebne ity, no, dla którego zrobimy takie wyzwanie. I tutaj jestem nowy na tym kanale. Na YouTubie w ogóle jestem nowym, no. Mm. I ogólnie to robię sobie tu wszystko na creativie. Ale na survivalu zrobiłem większość. No kurde, spadaj stąd, ty pchlaku. Jedź tu babci, nie gryź. Babci się nie gryzie. Babci Janką. No, tutaj mam oczywiście swoją windę. Uff, dobra. No, jak miałem klątwę szybkości, to wtedy... O nie, mam czkawkę na film. Najgorzej. Jutro będzie nowy film o dziewiętnastej, osiemnastej. Nie wiem, czy mówiłem. O no Jezu. Dobra. Ty? Dłutu, dłutu, dłutu. I lam ciam ciam, li lam ciam ciam, li guli wuli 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 wan da da. Uwielbiam zabijać te wszystkie zwierzątka, te wszystkie zwierzątka. Uwielbiam je odpychać. Mały zombie, zostań przy życiu. Zrobię dla ciebie klatkę, żebyś się nie palił. Żyj sobie wygodnie. Która to jest jego matka? Matka bez hełmu. Ty! Zamknąłem twoje dziecko! Się nie spali. Ale ty raczej tak. Boli spalenie? Uuu, aż przycisk czatu włączyłem.
Kordi dwa.
Elo mordeczki! Tak widzowie, elo mordeczki! No super! Elo mord... Elo suktaj, tyk, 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 czekaj, a, ba, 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 brr, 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 ba, pim, ba, brr, brr, ba, da, pim, brr, brr, ba, da, pim, ra, la, le, lo, do, la, le, la, do, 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 da, brr, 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 pa, da, pim, brr, brr, pa, da, pim. Tra, la, le, lo, tra, la, le, do, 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 la, u. Yeah, oh my god. Oczywiście. Ja będę miał tu najlepsze filmy ze wszystkich. Yy, uwielbiam Paliona. Oglądam Czajnika, czasem Sagiego, też jego lubię. Chyba to jest taka dupa. Mm. No. Fajnie widzowie. Fajnie czas sobie spędzać. Zaraz się film kończy, więc to tyle. Yy, tutaj schodzimy. Tutaj mam swój magazyn, mam skrzyneczkę. Tutaj mam bardzo dużo rzeczy. Bardzo dużo rzeczy. Tutaj mam drugą skrzyneczkę, w niej nic nie mam. Tam na dół, na dół, na dół, szybko, szybko, żeby się coś nie skończyło. Dlatego pięć minut chciałem nagrać dla was. Tylko pięć minutek. No. To widzowie, papa. No i tak już mi się wszystko laguje. Przespimy się i papatki. Papatki!